Dzień dobry, witam w programowaniu dla początkujących w języku Python. Dzisiaj zobaczymy sobie operatory arytmetyczne. Zapraszam. No więc zobaczmy sobie te operatory. Od razu będę wszystkie wypisywał, tak aby było widać, co się robi. No więc pierwsza podstawowa mamy dwa plus trzy. Możemy normalnie dodawać. No i mamy pięć. Możemy oczywiście odejmować. Mamy sześć. Możemy mnożyć. Mnożymy za pomocą gwiazdki. siedem razy dwa powinno być czternaście. Zgadza się. Możemy dzielić. czternaście podzielić na dwa. No i mamy wynik siedem kropka zero. Jest to liczba zmiennoprzecinkowa. I na przykład gdybyśmy zapisali sobie piętnaście podzielić na dwa, no to mamy siedem kropka pięć. Czyli widać, że mamy tu liczbę po przecinku, bo generalnie w języku Python mamy liczby całkowite oraz zmiennoprzecinkowe. No i na przykład jak mamy taką liczbę zmiennoprzecinkową siedem kropka pięć i dodamy do niej dwa, no to, to wynik również będzie zmiennoprzecinkowy. Będzie to dziewięć kropka pięć. No więc takie normalne dzielenie działa tak, jakbyśmy się tego spodziewali. piętnaście podzielić na dwa to siedem i pół. No ale mamy też inne dzielenie. piętnaście. Teraz używamy dwa razy slasha. Jest to takie specjalne dzielenie. Zobaczmy. No i mamy, że jest to siedem. Także jest to dzielenie bez reszty. Możemy także obliczyć samą resztę z dzielenia. piętnaście procent dwa. Muszę przewinąć troszkę. O, jest jeden. Czyli mamy resztę z dzielenia obliczenia piętnaście podzielić na dwa. Tak to się robi. piętnaście procent dwa. No i to są takie wszystkie podstawowe operatory arytmetyczne. Oczywiście pamiętajmy, że możemy je łączyć właśnie z tym, czego nauczyliśmy się poprzednio. Czyli na przykład mamy zmienną, tak? I zmienna to jest piętnaście podzielić na dwa. Także takie operatory jak najbardziej przydają się, przydają się do zmiennych. Mamy, że suma to siedem i pół. No i oczywiście z tego, co nauczyliśmy się e, bodajże drugie, w drugim filmiku, czyli możemy zapisać sobie to w taki sposób. Piszemy suma, napis jest to, wynosi i teraz w nawiasach klamrowych piszemy zmienną suma. Czyli mamy tu tekst, suma wynosi, jest to tekst, dwukropek, a następnie w nawiasach klamrowych mamy zmienną suma, czyli wypisanie wartości spod zmiennej suma. Czyli wypisanie wartości, którą tutaj opisaliśmy za pomocą dzielenia, za pomocą obliczenia piętnaście podzielić na dwa. I w taki sposób możemy to wypisać.
Zobaczmy. Suma wynosi, no i mamy wartość. piętnaście podzielić na dwa, normalnie z resztą, siedem i pół. Także takie są podstawowe operatory arytmetyczne w języku Python. Zachęcam do zabawy samemu, pobawienie się w tych obliczeniach, czy wszystko, czy wszystko Wam się zgadza, czy wszystko rozumiecie. Jeśli film się podoba, będę wdzięczny za zostawienie łapki w górę, komentarza, a jeśli temat Was interesuje, to zostawcie subskrypcję. Dziękuję za oglądanie.